Siemanko, z tej strony Arkantos, jest dzisiaj ze mną MiKe.
Apollo MiKe. Bóg muzyki.
No i...
Down, da, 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 down.
No i jesteśmy w Starboundzie.
Dokładnie. Odcineczki, yy, no te pierwsze odcinki yy, są u Arkantosa, u mnie coś się spieprzyło.
I mogą mieć, i mogą mieć małe opóźnienie dźwiękowe.
Ale tam da się oglądać. No to cóż, moi kochani, mieliśmy taki bardzo fajny pomysł, aby wyruszyć na inną planetę.
Tak. Pomysł, że... Tak, już doładowaliśmy paliwo.
Tak, ja będę nam tutaj fajnie grał, a Arkoś będzie leciał.
A ja będę leciał.
Dobra, Arkosie, zaczynaj! O nie, skończyła mi się ten.
Dobrze, lećmy. To włącz inną na
Jak ja lubię tą muzyczkę.
Tran. Lećmy może... Jakąś losową weźmy, ok?
Dobra. No to zaczynaj, Arkoś.
To tą. Ło! Error mi się włączył, dobra, nieważne.
Lol.
Ale wszystko mi oczywiście. Go!
Wow! Lecimy, lecimy, wow! Idę zobaczyć przez okno, dobra? I się pożygam! Woohoo! Chodź, Arkoś.
Ale lecimy, o Jezu!
Arkoś! Ja się boję, przytul mnie!
E, to jest tak, i tak stawiam łóżko i idę spać.
Ej, bo ja się za... Chodź tu.
Patrzę, czy obroty silnika wszystko jest ok. Gorzej jakby się zepsuł.
Zobaczę. Weź, nie strasz. Działa, nitro jest. Wow! Czyżbyśmy już byli na miejscu?
O, dolatujemy. Dolatujemy.
Poświecę ci.
Tak z latarką.
Gdzie my jesteśmy dokładnie?
Nie wiem, wziąłem coś losowego. Chodź na ziemię.
Okej.
No ja to mam szczęście. N P C znaleźliśmy od razu.
LOL!
Eko, trzeba mu pomóc.
No dawaj! Jestem ninja!
Idę już.
Tak być nie będzie. Chodź szybko do niego, pewnie jest przestraszony. Cześć! Look at you.
Ej, to twój pobratymie, też ptak.
How do you people eat? E, czy wy jecie ludzi?
No.
Ej, mamy tutaj nawet... Wow. Fotel bym zabrał.
Nara. <laughs> Pana mnie.
Ej, pa, on siedzi na tym fotelu. Ha, zabrałem ci od ćwoku. Zabrałem mu fotel.
Oddaj.
Nie. Ej, on ma ściany.
My też możemy mieć.
Tak?
Tak.
Co to jest?
Jump boost.
Tu, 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 tu.
Ej no chamie jeden.
Woo!
Ej, oddaj mu to.
Nie.
O ty. Widzicie, Mike to jest taki złodziej.
Tak. Jestem złodziejaszkiem. Ej, tu się... Jak fajnie to opada. Czad!
Masz jump boosta.
Ej, tu robimy mieszkanko?
Ło. Ło. No a potem będziemy znowu zmieniać.
Nie, tutaj już będziemy mieli.
Ale przecież i tak będzie jeszcze tyle planet jest.
O, fuck, co to są w ogóle za ten?
Chłopie, jeszcze tyle planet jest.
Chodź tu, chodź tu, du, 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 chodź tu. No mówię, kurwa, chodź tu.
Już.
Patrz, Arkoś.
O Jezu, a mnie laguje.
Bo tam są żółwiki. O, strzeliłem.
Żółwie ninja wojownicze. No i po tobie.
Możesz tam szczelić mnie?
Czekaj, zero.
Czemu one uciekają, Arkoś?
Bo się ciebie boją.
No to chyba dobrze.
Bo nie były przyjaźnie nastawione, a ty je musisz torturować.
Ta, przyjaźnie.
No przyjaźnie akurat one były, wiesz?
No cholera. A co to za rybcia?
Jak uciek... To skąd to się przekonasz?
Dobra, lepiej nie.
Może jaka pirania czy co, nie wiem.
Jej.
Dobra, może weźmy się za questy. Bo my tutaj tak podróżujemy bez państwa.
A gdzie ma, a gdzie questy?
No, pod J.
A pod J, dobra. Huh. Complete.
O, muszę zrobić piecyk, zaraz zrobię piecyk, a ty?
Ja food fight?
Może
Nie, no to completed. In progress.
polować to... No to intro, piecyk, no to poczekaj, ja też zrobię od razu piecyk i będę...
Piecyk, piecyk. Ale nie wiem, w jaki sposób zrobić.
Ja zrobię go zaraz, bo już robiłem ten quest u siebie, wiesz.
Aha, dobra.
Jak sam sobie robiłem, to poczekaj chwilę, okej?
No.
Tylko wezmę to.
Leci!
Achtung!
Achtung, gnojki.
Irona zbieram. Ale idealnie jak mi trafiliśmy, idealnie na tego N P C-a, co go atakowali.
No. I go uratowałem.
Jeszcze Mike wziął taką chamską zapłatę za pomoc.
Co to tam było?
Śnieg. Ja ostatnio byłem na takiej planecie, co był kwasowy deszcz. Chłopie, i tak mi zabierał hapsa.
What?
Co, one mnie atakują?
Ej, śnieg ci nie zabiera H P?
Nie.
To dobrze, bo ten kwasowy... No kurde, sorry, ale mi się czasami taki error pojawia, ale i tak go nie powinno było widać.
Hopa. Ja idę tam na samo prawo, bo chciałbym zobaczyć, co tam ciekawego.
Fuck, już... Dobra.
Czy coś złego tutaj jest? Na razie wszyscy są przyjaźnie nastawieni dla mnie.
O fuck. No to dla ciebie.
Ej, tu jest chyba złoto. Chyba.
Albo iron.
Poczekaj. Kopię, kopię.
Lol, palę się, zabił mnie, zabił mnie.
Gold!
Nie zabił.
Kto cię zabił? Żółw?
Nie zabił mnie. Mówię tak, zabił mnie, zabił mnie, a jednak mnie nie zabił.
Ale masz mało życia.
Mhm.
To może...
Za...
Masz łóżko? No to pójdź se, prześpij się.
Tylko z kim?
Ja ci mogę potowarzyszyć. Jestem bardzo chętny na takie, wiesz, propozycje.
Dobra. Same. O, zaraz ginę.
Arkoś, teleportuj się.
Po co?
No tak, bo ty jesteś miętki.
Nie, ja sam robotem się odrodzę. To ty jesteś miętki, wszędzie byś zwiewał.
Au. Aj, on mnie, on mnie gryzie, Jezu! Mówię, że są tu mile nastawieni cioty.
No właśnie, widzisz? Niektórzy są mile, niektórzy niemile. Żółwie są akurat mile. Dobra, ja, ja, ja se lecę, zostajesz tu.
No już.
Nara. Szkoda tylko, że paliwa nic nie mamy, kurde.
<laughs>
I tak bym mógł się teleportować na czyjś statek, albo na swój, albo na twój.
Na twój albo na twój. Aha.
Nie, albo na swój, albo na twój, wiesz?
Aha. Na razie na moim ten, nie bierzmy.
Ja idę na lewo.
Dobra.
To jest, a wiesz, że to jest twoja, twoja rodzinna planeta?
Moja? Dobrze wiedzieć.
Tak. Bo to był twój ptak, to był ten twój brat jakby.
Kurde. Cały ten.
Brata okradłeś.
Cały ten. O, chyba mam torcze, chyba. Mam, Jezu.
Wiesz, że, wiesz, że swojego brata okradłeś?
Dobrze. Będzie spokój.
I zadowolony.
No tak. On mnie też mi zabierał, jak byłem mały. Jak jeszcze byłem takim małym pisklaczkiem, to mi zabierał takie fajne zabawki.
Ej, lol. On coś tu sieje.
Co? M- marihuanę.
Ej, lol. O lol, jakieś fajne miejsce idę.
Ło. Są wrogo nastawieni ludzie.
Ludzie czy...
No ludzie, ludzie podobni, jakieś gówna ludzie podobne.
Aha.
You killed leaf card.
Cześć, żółwie. Mam na imię Mike.
Ale miękcy są. Fly Mike.
Tak, dokładnie.
Mam na imię Mike. Fly Mike.
Ups. Nothing to do here. Dobra. Co my tu jeszcze mamy ciekawego?
Nic.
No właśnie.
Ja mam jakieś ruiny. Chodź teraz samo na lewo, tam wiesz, zadał swojego brata.
Na razie to muszę iść na prawo. Na razie tu są takie... O, koniec mapy.
O.
Pff. Dobra, to idę już, dobrze? A ja se pogram w międzyczasie. Tum, tudududum, dudum, tudududum, dudum, dudum. Ale ładnie, o, o. Jezu! Rudolf Gurguś!
Co mówisz?
A nic.
Ej, lol. A, tu, a mnie to terroryzowało. Lol, włączyłem przez przypadek.
Wee!
Fuck. No kurde no.
Nothing to do here. Uff, dobra, uciekłem im. Na samo lewo powiadasz.
Czekaj, bo Fly Mike. Ta. Tu będziesz miał takie ruiny jakby.
Cześć, przyjacielu. O, jaki ładny stone. Co to jest? Arkoś?
No jestem na dole.
Gdzie jesteś?
Tu.
O, cześć.
O. Chodź, załatwimy go.
Kogo?
No te pindole tutaj ruskie. No nie, error mi się pojawił znowu. Co najlepsze to nie w nagrywaniu.
O nie, tak być. <gasps> Atakuj go.
Pa, jak go odrzuciło. Weź tu kmiocie.
Ha, zabiłem. Zabiliśmy, przepraszam.
Ale też. No.
Wow.
Wow.
Ciekawe.
Ej, to jest chyba jakaś chyba egipska rzecz, to.
Nie wiem. Poczekaj, trzeba to rozwalić.
Zobacz.
Ty.
Nie rozwalaj, bo tam mogło być coś.
Aha.
Chyba że wypada, nie wiem.
Y, czekaj, masz.
To porozwalaj, wiesz co, ja sobie się tutaj pozabijam tych kmiotów, mam więcej życia i wiesz, większy damage zadaję.
Ej, to można w coś to wsadzić. Coś w tym.
No, no wiesz, jakieś ozdoby się to zrobi w domu, czy co.
Chodź tu, ja ich zabiję.
No chodź tu, ja tu ich zabiję. Dobrze. Już idę. Poczekaj. Bo mam mało życia też. Ej, czekaj, te statuatki trzeba.
Ej, musi... No, jak się je rozwali, są w nich hajs, wiesz?
A tu... Włócznie, kurde, człowieku, to to fajnie. Normalnie moje ten, moje miasto. <gasps> To można rozwalić, Arkoś.
Ole zarąbiste.
Ej, to wiesz, jak to się ładnie nasz domek zrobi? Wiesz, że tam jest skorpion, prawda?
No.
Ej, leave this place. Oraj!
O fuck.
Jak ich odrzucam! O, ty też.
Prędzej czy później zginą.
Zacięło mi się. O.
Wiesz co, lag serwerowy.
No, dobra.
Dobra.
Wezmę sobie tu. Hopa. Zostawiam ci tak. <gasps> O shit. Jezu!
O shit.
Uratowałeś mnie.
Skorpion.
Ej, coś tu jest. Pile of book. Cztery silver bary, czyli żelaza i piksele.
To poczekaj chwilę, ja jeszcze... To ja wezmę to drugie, okej?
No dobra.
Des...
Ja tu będę rozwalał, to wiesz co.
Czekaj.
Bo to może być.
Wiem, weź, przyda nam się. O, a mi myszka zlagowała, dobra.
Idzie tu, idzie tu.
O, czekaj, już idę. Ej, nie w tą stronę, robocie.
Dobra, jest. O, co z niego wypadło?
Dobra, zdech. Nie wiem.
Ale mam już zapełnione całe.
To teraz ja będę zbierał, okej?
No.
Wiesz, że mamy jeszcze drugi slot.
Tak, a, no to... Tu już nic nie ma.
Ej, lol. To pozbierasz, czy ja pozbierać?
Pozbieraj, ale to już wystarczy, słuchaj, bo już mam te dekoracje.
Spoko. Dekoracje wnętrz.
Dokładnie.
Będzie s'il vous plaît.
Dobra, już lecę. Tutaj, bo może być coś.
To poczekaj na mnie, bo jest robot, jestem dość wolny.
Dobrze, spokojnie. Spokojnie jak na wojnie.
O, troszeczkę laguje, sorry, ale... Mam, mam.
Każdemu się może zdarzyć.
Już co zrobię jedną rzecz.
Mogę niedługo zginąć, także... Możliwe, oczywiście. Dobra, chodź na dół.
Prędzej czy później każdy zginie.
Tak. Fuck! Są tu te cioty.
Już poczekaj. Zabijemy je z łuku, dawaj.
Nie. Dobrze, odpychajmy je. Nie schodź.
Dobra, jak chcesz, jak sądzisz.
Zosta- zostań tu. Czekaj. I raz. I dwa. No i pięknie. Oj!
No.
Masz. Dam ci.
Co, ale czekaj, mam laga, o. Czekaj, weź.